Panie pośle Śliwka, proszę w trakcie debaty nie zabierać głosu, bo to nie jest ten moment. Pan, jeżeli chce, to proszę się zapisać. Proszę bardzo. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, panie premierze, panie ministrze,
Spokojnie, spokojnie, proszę tu nie
panowie generałowie. No tak to już jest, panie marszałku, że jednym pan nie daje zdania skończyć, a drugim pan daje bez umiaru mówić. Natomiast dzisiaj miałem nadzieję na jakąś dyskusję, która przybliżyłaby nas do rozwiązania tajemnic dnia wczorajszego. Mieliśmy tu Donalda Tuska, który w swoim przemówieniu mówił o tym, żeby nie atakować Zachodu, bo mamy na wschodzie wroga. Mieliśmy tutaj mówienie o dezinformacji, wrzasku publicznym, dezinformacja, rosyjska agentura ONUC i tak dalej, i tak dalej. A dziś dowiedzieliśmy się, proszę państwa, że Donald Tusk wczoraj dezinformował nas tu wszystkich, ponieważ powiedział, że pierwszy raz się zdarzyło, że drony przyleciały ze strony białoruskiej, a przyleciały z białoruskiej i ukraińskiej. Dzisiaj to powiedział pan premier, za co bardzo dziękuję. Także panie Donaldzie Tusk, proszę nie siać dezinformacji. I proszę państwa, dalej idąc. Boli, boli, kłamczuszki. Więc to jest tak, proszę państwa, że... Panie marszałku, proszę uciszyć tych ludzi. No. Proszę państwa, drony to jest bardzo temat groźny, bo prosty, nisko lecący, radary go ledwo widzą i to jest problem dla nas wszystkich. Otóż cały sukces i te wasze dziękczynne przemówienia dotyczyły dzisiaj jedynie tego, że na 20 dronów, 19 dronów, 2 zestrzelono, czy tam 4. Jeżeli to jest sukces, to ja naprawdę dziękuję. Winszuję sukcesów. Gdyby ich było 400, to proszę sobie to pomnożyć, wyjdzie wam wskaźnik, jakich mało na świecie. Tak więc myślę sobie, że dzisiaj wszyscy jesteśmy w trudnej sytuacji, bo nie potrafimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak to zrobić. Otóż pan generał powiedział, że Białorusini nas uprzedzili o lecących dronach. Czy to prawda, panie generale? Prawda. Czy Ukraińcy nas ostrzegli? No to powiem, że trzeba im podziękować, dlatego że powiem, dlaczego pytam, bo jeden z polityków Platformy Obywatelskiej powiedział, że tylko idiota jest to w stanie wymyśleć. Tak więc, proszę państwa, dzisiaj mamy do czynienia z walką o nasze umysły, a nie o to, co się wczoraj stało. Dzisiaj wykorzystuje się to ohydnie w sposób polityczny. I szczerze powiem, że pytania, ponieważ za chwilę będziemy na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, ja dodatkowe pytania, szczegółowe w tej sprawie zadam, bo ich jest bardzo wiele. I na te wiele pytań musimy odpowiedzieć bez względu na to, czy to Platformie Obywatelskiej się podoba, czy nie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Włodzimierz Skalik przedstawi.